Kochane, ja to dzisiaj mam po prostu totalny sukienkowy zawrót głowy, bo kręcę dzisiaj roleczki z sukienkami, które u nas są dostępne. No i ta po prostu, to jest po prostu cudo, no zobaczcie, jak ona nam buduje talię, jak ona jest tutaj skrojona. Kobieta, która jest producentką tych sukienek, ona jest po prostu mistrzem, mistrzem, jeżeli chodzi o sukienki. I ta sukieneczka też należy, dziewczyny, do takiej topki naprawdę mojej. Jak ona jest tutaj ładnie odszyta, dziewczyny, już Wam wszystko pokazuję. Ramiączko, dziewczyny, tutaj na gumeczce, zakończone falbanką, spokojnie przykrywamy sobie biustonosz. Jeżeli mamy przepaskę, dziewczyny, na biuście lub jesteśmy bez biustonosza, ramiączko zawsze możemy sobie opuścić i zrobić hiszpankę. Znowu, dziewczyny, ten piękny, cudowny, wykrojony dekoldzik z takim sznureczkiem, który jest tutaj i sobie wiążemy no, w taki sposób na kokardkę, jak lubimy. I tu mamy piękne staliowanie, to jest tutaj podwójnie szyte, żeby tą talię nam pięknie, ładnie trzymało i podkreśliło. I puszczana delikatnie, dziewczyny, ale nie jakaś rozkloszowana. I znowu, dziewczyny, przez środek przechodzi nam falbanka, na dole zakończona falbanką, zapinana, dziewczyny, z boku na zameczek. No i cudo, dziewczyny, tutaj gumeczka, więc znowu jest nam wygodnie, to wszystko pracuje, to się do nas dopasowywuje. No jest po prostu cudna. Materiał leciutki, taki delikatny, zwiewny. To jest tak, jakbyśmy w ogóle, dziewczyny, na sobie nic nie miały. Na upał po prostu sukienka idealna. Polecam Wam, dziewczyny, do wykorzystania i na co dzień, na okazję też bym założyła ją jak najbardziej. Troszeczkę złotej biżuterii, szpileczka i mamy piękną kreację, taką wyjściówkę, a zakładamy klapeczki, sandałek, sukienka jak najbardziej do chodzenia sobie w codziennych stylizacjach. Przepiękna. Jak składamy sobie zamówienie, dziewczyny, na to cudo? Wiadomości prywatnej, piszecie do mnie na WhatsApp, na Messenger i na klasyczną wiadomość SMS na numer telefonu 511 516 064. Powiem Wam, po prostu nie mogę się napatrzyć. To są tak kobiece sukienki. Tylko brać, dziewczyny, i zamawiać. Aha, rozmiarowo, dziewczyny, tutaj sukieneczka będzie nam wypadała na rozmiar XS i S. Te dwa rozmiarki, dziewczyny, w to cudeńko nam tutaj wejdą.